Macie nawet najmniejszych szans. I jeszcze jedno proponuję, aby się kobiety nie rodziły dzieci w tej epoce, nie rodzić ich, bo niestety wszystko pójdzie na organa lub pójdzie na części. Rozumiecie, kobiety? Bo do tego zmierzają. Bo Słowianie to jest stary, rdzenny naród, ród i ród. To jest prawda.
Panie prezydencie, ja zadam tutaj takie, można powiedzieć, dość ciekawe pytanie, a mianowicie tutaj chodzi o Gwardię Bezpieczeństwa prezydenta II Rzeczypospolitej Polskiej i pułkowników Jana Ratusz oraz Romana Wacława Ratusz. Czy w tym momencie oni są w stanie w jakikolwiek sposób pomóc suwerenom, którzy pod pozorem ćwiczeń, od razu mówię, są zaciągani do wojska? I jest próba wyeksmitowania, że tak powiem w cudzysłowie oczywiście, bardzo delikatnie, suwerenów na Ukrainę.
Oczywiście, że tak jest, tak się będzie działo, natomiast obaj panowie z Gwardii Prezydenckiej to jest za mało. To jest za mało, a nie mamy żadnej pomocy ze strony społeczeństwa. Nie mamy i mieć nie będziemy, bo to społeczeństwo to nie wiadomo, jakie ono jest i kto to w ogóle jest. Bo według mnie, nie wiem, jakieś przybłędy, bo innego określenia już nie mam. Nie rozumieją, tyle lat się to tłumaczy. To wszystko się realizuje, spełnia, a nikt nie chce nic wiedzieć. Nie rozumie tego.
Dokładnie.
Nie rozumie tego, gdzie oni mają mózgi. No chyba, że mózgi mają nie w głowie, a w czterech literach.
<laughs> No cóż,
Ja szydzę sobie z tych ludzi, którzy nic nie robią dla ojczyzny. Dla mnie to nie są ludzie i słusznie mówią, że to jest padlizna. Bo to jest padlizna, no niestety nie ma co tutaj ukrywać, nie ma co tutaj czarować, że Polak to jest wielkim człowiekiem. Nie, to jest zero. Nasi ludzie to jest ktoś. Nasi suwereni to są prawdziwi Słowianie, prawdziwi ludzie. Mają pełne dokumenty takie, jakie powinny być, a reszta nas nie interesuje nawet. Bo i tak pójdą na rzeź.
powiem w ten sposób, panie prezydencie. Z racji sytuacji finansowej niestety nie wyrobiłem wszystkich dokumentów, również dla swojej rodziny. No niestety, tak jak mówię, moja sytuacja finansowa jest nielekka.
Ale rozmawialiśmy na ten temat, coś tobie powiedziałem, nie zrobiłeś tego.
Tak. Na razie jeszcze, panie prezydencie, nie.
Ale jestem w trakcie, dlatego że też tutaj nałożyły się moje sprawy prywatne, więc trochę czasu mi to zajęło. Natomiast kwestia jest tego typu, że również współpracuję z grupą suwerenów, którzy tworzą dokumenty, piszą bardzo mocne pisma do instytucji międzynarodowych, gdzie
Tak, znam te osoby, co to robią.
również, panie prezydencie, można powiedzieć, wspieramy pańską działalność w taki sposób, że na dzień dzisiejszy Korpolandia ma zablokowane tak zwane KPO i również kilka innych funduszy. Oczywiście są wściekli niesamowicie, wściekli są niesamowicie i będą przez to dopiekać różnego rodzaju podatkami i innymi rzeczami, bo oni muszą sobie odrobić, no przecież właściciel żąda od nich no, finansowych efektów, a tych efektów w tym momencie nie ma.
Oczywiście, że tak jest. Przecież to jest chyba logiczne i normalne. Niewolnik nie ma prawa głosu. Dlatego ja mówię, zjednoczmy się wszyscy.